Siemano, z tej strony MI Minecraft i dziś sobie gramy w Among Us z nowym gościem specjalnym.
Siemano, znowu ja,
Znowu on.
czyli Mikołaj.
Jeśli chcecie więcej z nim odcinki, no to piszcie komentarze, że, że chcecie go, że bo wtedy Mikołaj będzie wiedział, że go chcecie.
Patrzcie na to! Wiesz o tym, że ja do wentów chciałem wskoczyć?
Chłopie, sorry, <laughs> sorry za to. Ja myślałem, że to jakiś inny gościu.
Za to ci nie dam, za to ci nie dam mojego duszka.
Chłopie, sorry.
Temu dam mojego duszka. Masz mojego duszka, będę cię pilnował.
Ej, napiszę, że to ja. <laughs> X D. Czekaj, jak ja się nazywam?
Netchnos.
Jak? A, no.
Jesteś tym niebieskim takim.
Nie, ja jestem pomarańczowy. Wiesz, co ja napisałem? Że ja, że ja jestem. Dab. Jestem mistrzem.
I jaki ty głupi jesteś.
Jest, wywalą mnie. <laughs> Jestem, jestem pros. <laughs> Ale się przyznałem. Wiesz, kto jest następnym?
To.
Brązowy.
Jaki... O, wiem, kto jest!
Kto?
Gówno! Ciemne gówno! Jest.
I ej, no. Ty, no faktycznie. Ej, mamy te same czapki.
No, to jest ciemne gówno.
Nie mów tak na odcinku. Ej, robimy te same skiny, tylko ja będę mieć inny kolor.
Tu patrz! Ej, zlagowało się.
Co?
Tu patrz, masz.
Co?
Kwiatek się zlagował.
Co się zlagowało?
Kwiatek.
Jaki kwiatek?
Ty, ty nie masz tego kwiatka tu?
Którego? Zielonego?
Tego takiego. No, takiego zielono-różowego.
Nie miałem zielono-różowego.
To nie wiem.
Miałem zielony. Ale już mam kapelusz, bo se zmieniłem. Ej, pierwsza runda. Jestem, jestem ten. Jestem impostorem.
No, a wczoraj ja byłem dwa razy.
<laughs> No, a ja byłem jeden. Wpadajcie też na kanał mój i zobaczcie ten odcinek. Dziś też nagrałem sam y, Amonga. I,
Y, Za niedługo, za niedługo możecie na mój kanał wpaść, bo ja za niedługo robię też swój kanał, więc możecie do mnie też wpadać.
i zostawiajcie suba. Ja, ja wyślę link do jego kanału, jak będzie już mieć. Hej, jeden chłop ma fajny, fajną czapkę.
No wiem, a wiesz, co moja siostra powiedziała?
No.
Ciemne gówno.
Na tego brązowego?
Tak.
<laughs>
To. <laughs> Dobra, puszczam muzykę.
A zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję. Mikołaj, nie, Mikołaj, nie puszczaj muzyki, żeby nie miałem praw autorskich.
Dzwoneczkiem. To.
O. No czemu jeden nie głosuje? O. Wywalą, wywalą krew. <laughs> Krew wywalili.
Moja siostra cały czas mówi ciemne gówno.
Ciągle?
Tak.
Tak sobie biega i mówi ciemny, ciemny.
<laughs>
<laughs> Tak robi? Tak biega w cały...
Tak, koło szkoły co chwilę.
Tak, tak biega...
Ona koło szkoły co chwilę tak biega.
<laughs> Okej. Tak biega koło domu i mówi ciemne gówno. Tak.
A jak coś moja siostra,
Słyszałem to!
jak coś moja siostra się nazywa Zuza.
Okej. Ej, ja już myślałem, że jestem w grze i zagłosowałem. Myślałem, że jestem brązowy. Ej, a wiesz, że... Ej, ej, Mikołaj.
Co?
Wiesz, że ciemne gówno jest impostorem?
Wiem.
<laughs> Ciemne gówno jest impostorem. Załatw kogoś na oczy. Czemu on nie załatwia nikogo?
Ja jest. Ja jestem.
Jak załatwi, to będzie koniec gry, chłopie. Załatw. Ja... Sebastian. <laughs> Mają. Ej.
Buźki, tararara, chwytajcie za buźki. Tararara, tarara.
Ciemne gówno jest impostorem.
Ciemne gówno, jest jasne tak jak cień.
Głosujcie nie na niego. Ej, głosujemy na ciemne gówno. Ciemne gówno. Ciemne gówno.
Ciemne gówno.
Ciemne
Ciemne.
gówno. Ciemne gówno. Ej, już nie ma, już nie ma w Among Usie brązowego, tylko ciemne gówno.
Wow!
A my chcemy żyć.
Jej, graliśmy to!
Wywali... A on nie jest impostorem. Żartowałem.
Grałem
Play angle.
z tobą.
Easy peasy. Nie zaczynaj jeszcze.
Dobra, miałeś robić taki sam jego skina jak ja.
A ty masz maskę?
Tak.
Poczekaj, to sobie ją poszukam. Ej, ciemne gówno ma mieć gówno na głowie.
<laughs>
Czekaj, będę ciemne gówno.
Dobra.
Poczekaj, jeszcze nie startuj.
Ja chcę być biały i się za
O, siema.
kibel.
Pa, widzisz mnie?
No.
<laughs> Jestem ciemne gówno.
<laughs> Jakby jeszcze, by- ej, jakby jeszcze był taki plecak.
<laughs> Jeszcze kupę mam na No, plecak. I na, na...
Ale nie gówno. Ale nie gówno. Co innego.
O, nie jestem gównem. <laughs> Ej, dasz mi aniołka?
No za chwilę.
Jak cię zabiją? Jestem ciemne gówno. Nie widać mnie. Niebies... Ten zielony jest! I jeszcze się ze mnie w, w, zamienił. Ej.
Wywaliło mnie z gry!
Wywaliło cię?
Tak, a wiesz, kto się za ciebie zmienił?
No.
Ja.
Ty jesteś impostorem?
Tak, ale mnie wywaliło z gry.
A ty grasz?
Nie, bo mówię, że mnie z gry wywaliło. Z gry mnie wywaliło.
Ej, to mam wyjść?
Tak, wyjdź.
Czekaj, no właśnie. Ile, ile odcinek trwa?
Chłopie, dziewięć minut odcinek trwa. Kończymy czy dalej?
Dalej.
Dobra,
Dobra, wyłącz. Podaję ci, podaję.
No.
Y, S,
No.
D,
No.
G,
No.
E,
No.
O,
No.
P.
Nie ma. Jeszcze raz.
S jak, y, S jak Simon.
No.
D jak Dariusz.
No.
G jak Gregor.
No.
E jak Emilka.
No.
O jak Ola.
No.
F jak Franek.
F jak Franek. Dobra. Jestem! Poczekaj, zmienię se skina, nie chcę mieć ciemne gówno.
<laughs>
Tylko nie dawaj teraz rozgrywki, proszę.
I tak nie mogę. No, no, no,
Teraz pomarańcz. Ej, ty jakąś maskę masz?
Mam.
Ty masz taką jakby zabójczą.
No.
Ty masz tego. A gdzie, gdzie ona jest?
Mam tu equip. Coś zgarłem, chłopie. Zobaczysz, jak będzie głosowanie, to zobaczysz. Co se kupiłem.
Ej, gdzie jest ta maska? U mnie jej nie ma.
E, dajesz se na ten. Jak masz czapeczki,
No.
potem masz spodnie,
No.
A potem masz to oko wielkie.
No.
I tam masz wszystkie maski.
A ty jak, a jak ty masz tą maskę?
No, klikłem w nią i klikłem equip.
Ej, to zmieniaj skina.
Nie.
Bo ja nie mam.
Ale mi się tak podoba.
Dobra, to gramy tak. Możesz startować. A na czternaście osób?
Tak.
Tak mi, minutkę sobie zagramy, czy... Jeden impostor. Ale to jest za łatwe! Ej, gdzie